Witajcie, z tej strony Artur, a to jest krótki filmik informacyjny o tym, co się będzie działo, a raczej nie działo na tym kanale przez najbliższy czas, ponieważ niestety, tak po prostu wyszło, takie jest życie i tak wyszło, że muszę niestety sobie zrobić przerwę na pewno od streamowania. Nie chciałbym sobie robić przerwy od filmów, ale na pewno tych filmów będzie bardzo, bardzo mało przez najbliższy czas. Co to oznacza najbliższy czas? To nie jest do końca ode mnie zależne, ale przewiduję, że no najbliższe tygodnie, może miesiąc, dwa, zobaczymy, może trochę dłużej. Po prostu nie będę streamować na pewno. Wiem, że na moich streamach nie było nigdy niesamowitej, dużej publiczności, która by teraz płakała za tym faktem, chociaż bardzo fajnie było się spotykać w tym mniejszym gronie, zawsze fajnie było pogadać, lubiałem to robić. Ja robię te filmy i robię te streamy dlatego, nie dlatego, że zarabiam na tym, bo na tym totalnie nie zarabiam. Raczej do tego dokładam, bo kupuję nowy sprzęt, bo jakby cały czas inwestuję w to mój czas, a czas, wiadomo, czas to pieniądz, nie no, to jest moje hobby, więc wiadomo, że na hobby się wydaje pieniądze raczej, niż na się zarabia, więc ja po prostu robiłem to, bo lubiałem. Robiłem to, bo lubiałem, robiłem, dalej to robię. To jest jakby film pożegnalny, to nie jest film pożegnalny, po prostu chcę wam powiedzieć, że będzie chwila przerwy. I streamowałem, bo lubiłem się z wami spotkać ten raz, dwa razy w tygodniu, nawet ostatnio, żeby sobie pogadać, żeby sobie pograć, żeby pobyć sobie razem i spędzić miło czas. Niestety dla mnie teraz streamowanie jest absolutnie niekomfortowe, ponieważ, <clears throat> jak już pewnie wiecie, albo nie wiecie, mamy szczeniaka w domu. I to jest jedna składowa. To jest jedna z większych, ale jedna ze składowych. Mamy szczeniaka w domu, który wymaga no, bardzo dużo atencji, bardzo dużo uwagi, bardzo dużo czasu, żeby z nim spędzać. A jeżeli oczywiście ja nie spędzam tego czasu z nim cały czas, bo mam jeszcze inne obowiązki, takie jak praca i inne obowiązki, ale posiadanie takiego głośnego, ruchliwego zwierzęcia w domu, szczególnie na tym pierwszym etapie jego życia, powoduje fakt, że niekomfortowo mi się streamuje, ponieważ no, jeżeli ja streamuję, to lubię się skupić, skupić się na was, skupić się na tym, co mam do powiedzenia, skupić się na grze, bo po to przychodzicie na streama, nie? Nie przychodzicie na streama, żebym odpalił streama i godzinę sobie poszedł, później wrócił, zapytał się o donaty i tyle, nie?
Nagrywam to o 7 rano, więc <laughs> to jest jedyny czas, kiedy mam teraz chwilę czasu. Więc to nie jest komfortowe nagrywanie w takich warunkach, kiedy szczeniak rozrabia, jak to małe stworzenie, bo jeżeli powiem dziecko, to już może się kilka osób oburzyć, jak mogę szczeniaka dzieckiem nazwać. To jest psie dziecko. Rozrabia, jest głośny, jest zajmujący, co nie przeszkadza mi aż tak. Znaczy wiadomo, no widać po mnie, że jestem zmęczony, ale nie przeszkadza mi aż tak, ale przeszkadza w streamowaniu. Co do nagrywania filmów, widzicie, teraz nagrywam to o 7 rano, trochę z partyzanta i muszę po prostu, żeby nagrać jakiś film w jakoś normalnej jakości, wyciągnąć aparat, ustawić sobie wszystko, albo nagrać kolejne CTKJ, którego mam już scenariusz napisany prawie. Chciałbym to zrobić, bo chciałbym tą serię kontynuować, bo już gram w kolejne gry, ale po prostu muszę sobie na nowo poukładać mój cykl dnia i mój plan na to, jak działam. Ja sobie przez kilka lat, w którym się przeprowadziłem tutaj, gdzie mieszkam, do Ard, wypracowałem sobie taki plan działania, który działał. No bo działał, no bo były i filmy, i streamy, i wszystko było. Jeszcze moje dwa projekty muzyczne, które teraz jakby jest dwa projekty muzyczne, w których jestem zaangażowany. No, jestem zaangażowany w trzech, ale jeden jest taki bardzo powoli się dzieje. I to wszystko miałem gdzieś poukładane. Wstawałem, no moja codzienna rutyna, bo to będzie troszeczkę taki, moja codzienna rutyna wyglądała w ten sposób, że wstawałem o 6 rano, ogarniałem trochę w mieszkaniu, robiłem sobie śniadanie, ogarniałem siebie, bo wiadomo, nawet jak się jest na zdalnym, nawet jak się jest na home office, to trzeba siebie ogarnąć. <laughs> Zawsze dobrze, zdrowo jest mieć tą rutynę. I wtedy o 7 sobie siadałem do komputerka, składałem sobie filmy, po południu nagrywałem jakieś filmy, albo kiedy Klaudia wychodziła, żeby też nie przeszkadzać, bo też nie mamy willi z, dobra, basen mamy <laughs> składany na podwórku, ale też nie mamy willi z nie wiadomo jaką ilością pomieszczeń. To jest mieszkanie, gdzie są dwa pokoje z kuchnią tak naprawdę i no, ciężko jest też wydzielić sobie na przykład biuro albo studio, gdzie na spokojnie można byłoby coś nagrać. Wiadomo, że zawsze kiedy ja potrzebuję skupienia, czy ja potrzebuję ciszy, to zawsze to będzie ingerowało w innych członków teraz już powiększonej naszej rodziny, więc dlatego tak to wygląda. Jedynym rozwiązaniem na tę chwilę byłoby stworzenie własnego biura i konta, co mi się absolutnie nie opłaca, ponieważ, jak mówiłem, YouTube jest moją pasją, moim hobby, na które mam określoną ilość czasu i określoną ilość pieniędzy. A jeżeli Mam nowe obowiązki, które teraz na mnie spadły. Nie dość, że szczeniak, to jeszcze będę, no nie wiem, czy o tym mogę mówić, ale też no, będę nauczał na pewnej uczelni. Jeżeli wszystko dojdzie do skutku, to też mi zabierze czas. Więc jeżeli mam nowe obowiązki i muszę sobie na nowo poukładać, powiedzmy, życie, to wiadomo, że pierwsze, co ulega okrojeniu i zmianie, pierwsze, w czym mogę zabrać, to jest czas wolny, a w czasie wolnym robię moje hobby, czyli niestety, niestety, też bardzo tego żałuję, ale muszę sobie zrobić przerwę od streamowania. Filmów będzie o wiele mniej, mam nadzieję, że jakieś będą, choćby w takiej formie jak teraz jest to dość wygodne w nagrywaniu, bo teraz młody śpi, wszyscy śpią, ja sobie nagrywam film. Ale nie chciałbym wracać do tej jakości z kamerą internetową, bo mi się ona nie podoba, ta jakość. Ona jest dobra na streama, jak jestem w takim małym okienku, no tak to trzeba rozłożyć aparat, oświetlenie, nagrać to wszystko bardziej profesjonalnie i to zajmuje więcej czasu. Tutaj siadam do komputera, klikam odpal i mam filmik. Pewnie będę robić jakieś newsowe rzeczy w taki sposób. To będzie jakieś rozwiązanie, bo mam, jak wiecie, pewnie przez tyle lat lubię się dzielić swoimi przemyśleniami, szczególnie z zakresu branży gier. Więc pewnie będą takie filmy, chciałbym CTKJ, ale streamów na pewno przez najbliższe tygodnie, miesiące nie będzie. Może to lepiej, może to gorzej, nie wiem. <laughs> Zobaczymy. Po prostu muszę sobie na nowo ułożyć to wszystko. Nie w głowie. W głowie mam poukładane. Akurat w głowie to już minął ten okres, kiedy miałem rozwalone wszystko. W sensie, wiecie, ja jestem człowiekiem, który lubi, nauczyłem się tego, bo to jest proste. Lubi schematy. Widzicie, krótki filmik newsowy, teraz zauważyłem, krótki filmik newsowy i już jest 10 minut. Ja jestem osobą, która lubi bardzo schematy. Czyli tak jak sobie zrobiłem tą rutynę, o której wam opowiadałem, ja sobie tą rutyną jechałem, powiedzmy, od poniedziałku do piątku, a w weekend się działo, co się działo, bo to nie wiadomo, bo tutaj jakieś wyjście, tutaj jakaś impreza, tutaj ogarnienie w domu, jakiś czas na odpoczynek i weekendów nie miałem, to weekendy miałem na totalnym spontanie, ale od poniedziałku do piątku lubię na przykład tylko w poniedziałki i czwartki chodzić do sklepu. Pomaga mi to ułożyć czas dnia, który nie jest z gumy, nie mam go tak super dużo i tak mało śpię dość, w sensie wystarczająco, 7 godzin to jest wystarczająco, ale kładę się o 23, wstaję o 6 i cały dzień praktycznie odpoczynku mam może godzinę dziennie, może dwie, jak się znajdzie, wieczorem, totalnie wieczorem, jak już młody pójdzie spać, jak szczeniak już Spyro się nazywa ogólnie, jak Spyro pójdzie spać i mamy chwilę dla siebie, to wtedy. Ale tak to cały czas, wiecie, tutaj to, tutaj tamto. I tak to, proszę Państwa, wygląda. Tak więc F w komentarzach poproszę. Ja robię chwilę przerwy. To wstawię jako filmik na początku, gdzie jak się wchodzi na kanał, żeby wszyscy moi widzowie, nie no, jest to trochę wyświetleń, więc żeby wszyscy wiedzieli. Mam nadzieję, że powrócę w spokojniejszych, jak już Spyro dorośnie i nie będzie potrzebował atencji przez 24 godziny. Nie, no dobra, bez przesady, on śpi bardzo dużo, ale nie będzie potrzebować tyle atencji i nie będzie taki zajmujący i nie będzie taki niesamodzielny. Bo wiadomo, to jest psie dziecko i jak się spuści go z oka na sekundę, szczególnie, że nie ma wszystkich szczepień, szczególnie, że jeszcze nie ma rozwiniętych wszystkich funkcji życiowych, że tak powiem, i jakiekolwiek zeżarcie czegokolwiek może po prostu go zabić. Tak więc no, trzeba na niego patrzeć. Jak minie ten okres, to pewnie wrócimy do streamów. Może przemyślę w ten czas, jak to powinno wyglądać. Może sobie zorganizuję jakieś miejsce, nie wiem, może wynajmę jakąś komodę, to jak Harry Potter, może wynajmę sobie jakieś miejsce pod schodami i tam będę nagrywać. Zobaczymy. To będę miał czas na przemyślenia. A ja już się z wami żegnam. Mój krótki filmik newsowy, 12-minutowy, <laughs> czyli w moim stylu. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.